W jaki sposób BMW drwi sobie ze swoich klientów? Bardziej chodzi tutaj o klientów na części. 83 euro kosztuje koszt produkcji całkowity wtrysku do N54, N53, N43, N63 i do N73, czyli Bentleya lub BMW 760i, gdzie jest 12 sztuk takich i za każdy według katalogu BMW 3177 zł musicie zapłacić. Czyli 10 razy więcej chce BMK w ASO niż wynosi koszt produkcji. Ja dokładnie to wiem, ponieważ ja dokładnie z ust głównego technologa w Continentalu wiem dokładnie, co, która część, ile kosztuje produkcja, tak? Więc BMW po prostu sobie drwi z ludzi i to jest taka złota żyła. Nie bierzcie w ogóle tego jako koneser, jako jakaś idea. Tu jest tylko i wyłącznie chodzi o pieniądze. Kosmiczne ceny chcą za cokolwiek. Sprawdźcie sobie na BMW Store, ile kosztuje sterownik silnika do jakiejkolwiek BM-ki. To nawet nie jest, nie można tego porównać do jakiegokolwiek laptopa. Mówię o konstrukcji, tak? A zobaczcie, jaka jest cena. Także BMW po prostu sobie drwi z klientów i nic z tym zrobić nie możemy. Po prostu szukajcie samochodów bezawaryjnych. Ja wiem, że to tak mądrze brzmi, ale i unikajcie czterocylindrowych, ponieważ one szybciej się zużywają. Temat rzeka, ale BMK musi mieć 6 baniaków.